Ta prosta modlitwa nazywana jest trzysekundowym cudem, który może odmienić los. Przeczytaj do końca, bo wielu ludzi mówiło, że po jej odmówieniu naprawdę poczuli zmianę. Panie, proszę Cię, przedłuż moje lata życia, ale zachowaj mój umysł trzeźwy i jasny. Niech moja rodzina zawsze żyje w pokoju i nigdy nie brakuje jej jedzenia ani wody. Panie, proszę, chroń nas od bólu, kłótni, kłamstw, nieszczęść i wojen. Panie, pobłogosław moje dzieci, moją rodzinę, bliskich i przyjaciół. Nie pozwól, abym został oddzielony od moich dzieci, ani abym musiał patrzeć, jak wpadają w trudności. Panie, pobłogosław wszystkich, którzy napiszą Amen i otwórz dla ich rodzin bramy łaski. Niektórzy mówią, że cud często wydarza się właśnie w chwili, gdy ktoś dzieli się tą modlitwą.